Jakie ja mam dzisiaj tęsknotki, takie małe i takie duże, ale jednak tęsknotki. Dzisiaj jest niedziela i postanowiłam, słuchajcie, coś jest w tej emigracji, że człowiek w chwilach takich mm, właśnie tęsknoty odkopuje, yy, odkopuje, nie wiem jak to nazwać, ale te wszystkie takie rzeczy, kotwice. Ja dzisiaj postanowiłam, z racji tego, że mam właśnie taką tęsknotkę, postanowiłam, że dzisiaj zrobię polski y, obiad, ale taki, słuchajcie, jaki u mnie w moim rodzinnym domu był. U mnie w niedzielę zawsze był kurczak. Moja mama robiła najlepszy kurczak na świecie. Słuchajcie, uważam, że też robię taki świetny, ale nie tak pyszny, jak y, moja mama robiła. I mam taki dzisiaj właśnie, taki wrócił mi smak dzieciństwa i postanowiłam zrobić kurczaka, buraczki i ziemniaki, taki polski obiad. Już sobie przyprawiłam, zaraz Wam pokażę właśnie e, sekret mo- mojej mamy, e, sekret przepisowy. E, <clears throat> tak czy siak zaraz Wam pokażę. I słuchajcie, ja już sobie to przyprawiłam i tak pomyślałam, że skoro czuję w sobie dzisiaj taką y, tęsknotę, to będzie mm, dobry też pomysł na odcinek. Także y, co? Już Wam pokazuję kurczaka i witajcie dzisiaj w moim stęsknionym świecie. Zaczynamy.
A, nie wiem, czy się przywitałam. Jeśli się nie przywitałam, to dzień dobry, ja jestem Iwona, a Wy jesteście na kanale VanTripteam. Słuchajcie, w wieku pięćdziesięciu lat przeprowadziliśmy się całą rodziną do Niemiec i pokazuję Wam takie żyćko na emigracji. Właśnie wyciągnęłam niemieckie buraki, rotebete, e, niemieckie buraki, ale zrobię je oczywiście po polsku z polskim akcentem. A wracając do kurczaka, to dodaję cztery przyprawy. Sól, papryka czerwona słodka, papryka czerwona y, ostra, pieprz, o pięć, skłamałam. I ja udoskonaliłam maminy przepis, o daję jeszcze y, granulowany czosnek. Idealnie jest, słuchajcie, jak to troszkę postoi i uwaga, sekretem przepysznej, chrupiącej skórki i tego nie wiem, czy w waszych domach tak się robi, ale taki charakterystyczny pomarańczowy, słuchajcie, sosik, tłuszcz bardziej, to jest tłuszczyk. Moja mama dodawała do kurczaka masło i wtedy ta skórka była chrupiąca i on miał taki maślany posmak, ale jakby całym sekretem i esencją smaku tego kurczaka właśnie był ten pomarańczowy sosik. Polewane, moja mama polewała ubite ziemniaki właśnie tym sosikiem i to było przepyszne, przepychota. Nigdy nie zapomnę tego smaku, on siedzi we mnie, słuchajcie, całe życie i dzisiaj jest ten dzień, że robię y, maminy obiad. Tak, teraz weźmy się za buraczki. Buraczki robię, ścieram na tarce, dodaję sól, dodaję pieprz, dodaję trochę cukru, dodaję cytryny i dodaję słodkiej cebuli. Taką wersję najbardziej lubię, moja rodzina też lubi tą wersję najbardziej. No i co? I do tego będą ziemniaki po prostu ubite. Taki będzie dzisiaj polski pyszny obiad. Zacznę od cebulki.
U mnie dalej ta słodka cebula na tapecie i pomidory. Dalej nie mogę się najeść tym. Taka dygresja. Kto ogląda mój vlog, to wie, że wcześniej mówiłam, że mam jakieś teraz parcie na tą słodką cebulę z pomidorami. Sól i pieprz. Takie smaki chodzą za, za mną ostatnio. Do tej cebulki dodaję, słuchajcie, troszkę, odrobinkę cukru i odrobinkę soli, żeby te soki puściły i żeby nie było tej takiej goryczy w cebulce. Tak, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jaką robię, to zetrzemy buraki. Tak, i a propos, słuchajcie, tych tęsknotek, to tęsknię za polską kiełbasą. Jednak, słuchajcie, tu można dostać wędliny różne. Na początku wydawało mi się, że wszystkie są niedobre. Yy, nie smakowało mi. Nie wiem, Arek zawsze mi gdzieś przełoży tarkę. No i nie ma tarki. A jest, dobra. Yy, I tak, będąc jeszcze w tych, słuchajcie, kulinariach, to yy, jednak tęskno mi z takich jedzeniowych rzeczy, to za wędlinami, za kiełbasą zwłaszcza. Co my robiliśmy? Nie wiem, czy to na świętach szukałam jakiejś kiełbasy, takie wiecie, pętko kiełbasy. Yy, a, do bigosu chyba chciałam. No i nie mogłam tu takiej znaleźć. Yy, no i tak ostatnio nawet Arkowi mówiłam, że tak mówię, tak mi się chce yy, kiełbasy, kiełbasy mi się chce, takiego pętka polskiej kiełbasy. No nasza wędlina w ogóle i kiełbasa jest tak inaczej przyprawiona niż tutaj. No ale przyszła, yy, przyszła ta tęsknota za smakiem kiełbasy. Co jeszcze z takich kulinarnych rzeczy? No tak ostatnio właśnie to tylko ta kiełbasa za mną chodziła. Yy, yy, co jeszcze? Słodycze, słodycze już mi przeszły, bo tu jest dużo też słodyczy, a unikam słodyczy. Yy, a, wiem. Ostatnio też właśnie Arkowi mówiłam, że już wiecie co, kupuję tutaj i takie wiecie, no najtańsze masło, ale też droższe i drogie. Jednak nasze masło, słuchajcie, nawet te najtańsze takie, yy, yy, ma jakiś taki Mm, jakiś włos. Ma taki smak maślany, jest też taki inny smak. Tu tego ym, smaku nie ma właśnie i to mi czasami przeszkadza, bo mam w takiej, wiecie, pamięci gdzieś tam ym, smak naszego polskiego masła. O, już wszystkie, już wszystkie starłam. Też chodziło o za mną właśnie ostatnio to masło, polskie masło. Dobra. Pieprz, sól, pieprz, sól, trochę cukru. O, mój synek, dzień dobry panu. Przywitaj się z widzami. Co? No nie bądź taki, powiedz dzień dobry widzom. No powiedz. To weź mi zrób stop tam. Powiedz witam widza za kulis. Dobra, zrobione. Uważam, że sekretem, słuchajcie, buraków jest dodanie odrobiny cukru, yy, odrobinę, odrobinę cytryny, odrobinę cytryny i słuchajcie, pieprz. Pieprz nadaje takiego, takiej wyrazistości, nie za dużo, żeby nie było to gorzkie, ale taki jest sekret moich buraków niemieckich w polskiej, słuchajcie, wersji. Dobra, idźmy po ziemniaki. Ła, bym się zabiła. Ziemniaczki. O, pieczarki wezmę, bo mi się zmarnują. To jeszcze zrobimy pieczarki. Dobra. Ziemniaczki. Ła. Kolejną rzeczą, za którą tęsknię, to słuchajcie, taka energia dużego miasta. Ja mieszkam, jak wiecie, w małej miejscowości. To jest dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. I tak mi to będzie bardzo przyziemne i takie konsumpcyjne, ale brakuje mi sklepów. Chciałabym sobie pójść do Zary czy do jakiegoś centrum handlowego yy, i pochodzić, zobaczyć, jakie są kolekcje, jakie są trendy. No słuchajcie, powiem Wam szczerze, że w mojej tutaj miejscowości, bo pewnie w dużych miastach y, oczywiście jest inaczej. Ja mówię z perspektywy tutaj mojego małego miasteczka.
No to nie do końca mi pasuje tutaj, słuchajcie, ta estetyka w tych sklepikach takich, no to są takie małe sklepiki prywatnie, nieduże, nieduże, wiecie, właśnie jakieś sieciówki. No i to jest bardzo zauważalne, że tu raczej ta moda, te trendy, to jest skierowane do, Jezu, chciałam powiedzieć do starszych osób, bo jest skierowana do starszych osób, ale ja jestem starszą osobą przecież, złapałam się na tym. No ale wiecie, to nie ta estetyka. Niemcy mają taką specyficzną, charakterys- charakterystyczną w ogóle takie poczucie estetyki. No i tak mi brakuje właśnie jakiejś Zarki, jakiejś e, H and M, no nie wiem, no w ogóle pochodzić sobie po sklepach, popatrzeć, co jest. E, no, to te, tego mi aktualnie brakuje. Czego mi tu brakuje? Brakuje mi tu jeszcze, słuchajcie, wczoraj właśnie się koleżanki zapytałam, jaka jest fajna taka restauracja, <clears throat> żeby można y, tutaj w moim mieście, że jaką ma swoją ulubioną restaurację, gdzie chodzi na randki do restauracji. No i mi pokazała taką restaurację i ona była bardzo podobna, słuchajcie, do tej takiej, co my, ja byłam z moimi y, kolegami i koleżankami na y, obiedzie świątecznym. Więc to jest wszystko tu w stylu takim, ona mówi, że to jest taki rustykalny styl. Więc to, mm, to już jest druga restauracja. Zresztą Arek częściej chodzi do restauracji i też mówi, że wszędzie panuje taki styl właśnie, no, no może nie, no rustykalny w sensie, że taki chłopski, taki naturalny, taka karczma. Mi się to kojarzy, słuchajcie, mi to się kojarzy, jak z moim tatą jeździłam właśnie, e, jak to się mówi, pamiętacie, jak kiedyś było przy autostradach, były e, zajazdy, jak w takie e, perelowskie zajazdy, e, więc estetyka tych restauracji też do końca mi nie odpowiada. Oczywiście te wszystkie takie, które są w starych takich domach, z jakąś historią, to rozumiem wystrój wnętrz, że to idealnie pasuje, ale tu jest taki trend ogólny. I tak mi się marzy, jakaś taka fajna, słuchajcie, restauracja designerska z fajnym takim jedzonkiem jakimś nowoczesnym. No, krótko mówiąc, mogę powiedzieć, że brakuje mi takiego ducha wielkiego miasta, tej energii, tej nowoczesności. No. No.
I brakuje mi jeszcze kolejny taki, taką rzecz, która mm, mm, wyłuskuje mi się tutaj na emigracji, to brakuje mi tak ogólnie takiego, wiecie, Polski. Strasznie, ale to strasznie tęsknię z, za morzem naszym bałtyckim. E, opowiadałam Wam tą historię, że jak w momencie, kiedy wybudowaliśmy naszego kampera e, i no nie było jeszcze czasu na to, żeby tak sobie wyjechać w nie wiadomo jakie długie podróże, to jeździliśmy nawet na jeden dzień, słuchajcie, nad morze. E, mieliśmy, mamy takie swoje ulubione miejsce do dzisiaj. I ja wtedy tak na nowo pokochałam to morze. E, ale uwaga, taka ciekawostka, ja kocham morze e, o wschodzie słońca. Uwielbiam ten klimat. Zazwyczaj, słuchajcie, nikogo nie ma. Człowiek jest sam na plaży, słońce wstaje. E, oczywiście nie muszę Wam mówić, że są przepiękne kolory na niebie, przepiękna kolorystyka. Zawsze mm, no to tak człowieka zmusza wręcz do jakichś takich przemyśleń. Bo jak człowiek jest samiutki na plaży, to to robi wrażenie. Ma taką wtedy mm, no, relację sam ze sobą. No i słuchajcie, druga, jeżeli chodzi o morze, to kocham zachody. O Jezu, to już jest zupełnie inny vibe, zwłaszcza latem, jak jest ciepło i są turyści, są ludzie, jest energia ta nadmorska, to na zachodzie przychodzą, nie wiem, jest dużo ludzi, jest dużo par, zakochanych par. Często puszczają, słuchajcie, te lampiony. Mm, no jest taka mm, też taka specyficzna aura na tych zachodach y, nadmorskich, y, bo widać, że ludzie mm, tak sobie celebrują ten moment. Y, no też to kocham bardzo. Nie jestem zwolenniczką plażowania, takiego wiecie, w południe i w ogóle. No, ale wscho- o, na wschody, kąpiel w morzu o wschodzie, coś cudownego. E, tak, więc tęsknię za wschodami i zachodami nad polskim morzem. E, o, ogólnie tak, tak mi tęskno, coraz częściej myślę o tym, że mm, chciałabym tak zjechać Polskę wszerz i wzdłuż, że nasza Polska jest taka piękna, że ma tyle możliwości, wiecie, turystycznych. No tak za, mm, tęsknię za Polską jako Polską, no wiecie, o co mi chodzi, brakuje mi słowa. Krajobrazy, natura, ta specyfika właśnie Polski. Co jeszcze? No i to jest najważniejsze, takie często tak się łapię na tym, że Tęsknię za tym, żeby być Polką w takim, wiecie, stu procentach i sobie wychodzę na miasto, rozmawiam po polsku, yy, yy, że chcę słyszeć, tęsknię za językiem, o, dobre, o, tego słowa mi brakowało, tęsknię za językiem polskim. Yy, w ogóle powiem Wam dziw-, dziwna rzecz. Yy, jak się człowiek wyprowadza i potem jedzie do Polski, to ja się rzucam tak na tą polskość, że po prostu człowiek w ogóle stał się jakiś taki otwarty dzięki temu, że tęskni za językiem, bo ja najchętniej bym do każdego y, coś zagadywała, y, coś się pytała, żeby jak najwięcej mieć do czynienia z językiem. Mój synek mówi to samo, że jak jedzie, to nie może się nagadać i ze wszystkimi gada w sklepie, na przystanku, no, gdzie tam jest. E, więc brakuje mi jakby języka polskiego na co dzień w komunikacji. Bardzo. <clears throat> A tymczasem obrałam wszystkie ziemniaki. No, fajnym jesteśmy narodem, stwierdzam. Na emigracji człowiek też dostrzega, słuchajcie, w ogóle dużo rzeczy się weryfikuje. Ktoś mi tam w komentarzu napisał właśnie, że emigracja zweryfikowała dużo rzeczy i to jest naprawdę yy, prawda, ale to jest temat rzeka i to może jeszcze nie na ten odcinek. Mm. No i właśnie ta osoba chyba ta sama napisała, że mm, emigracja, mm, no tak, że człowiek docenia swoje korzenie. E, no, coś w tym, coś w tym jest, muszę powiedzieć. Teraz pieczarki wstawiłam. Muszę troszkę podwiększyć. I pieczarki jak wkroję, to ich nie ruszam. Taka jest niby zasada, gdzieś kiedyś przeczytałam, czy obejrzałam, nie pamiętam. Ale jak się wkroi pieczarki na patelnię, to trzeba dać im czas, żeby one się tam, wiecie, <clears throat> podpiekły. Nie ruszać ich, nie mieszać. Yy, wtedy smak jest bardziej taki intensywny. I oczywiście mm, tajemny składnik, jaki na końcu daję, to jest trochę masła. Wtedy pieczarka jest przepyszna. Sól, pieprz i masło. Czasami robię oczywiście też z cebulką, ale że dzisiaj cebulka jest w burakach, yy, więc do pieczarek odpuszczam. Dobra, przygotowałam sobie yy, obiad na dziś, polski obiad. Zaraz tu jeszcze masełka dodam i na końcu pieczenia y, odkrywam mm, pokrywkę i też dodaję trochę masła już tak na sam y, koniec.
Mmm, pychota. Wiem, czego mi jeszcze brakuje. Słuchajcie, klasycznego polskiego, siarczystego, słuchajcie, kurwa. No, powiem Wam, że nie spodziewałabym się tego, że będzie mi tego słowa brakować. Ale yy, i od razu, słuchajcie, jak sobie o tym pomyślałam, to przypomniała mi się taka rodzinna historia. Otóż miałam, słuchajcie, jak byłam dzieckiem, miałam takiego wujka. To było takie przedwojenne wychowanie. To był najbardziej elegancki mężczyzna, jakiego w całym swoim życiu poznałam. Do dzisiaj nie poznałam drugiego takiego mężczyzny. Słuchajcie, to był taki typ człowieka. Nieważne, czy to jest sobota, czy niedziela, czy święto. On zawsze chodził w garniturze, on zawsze chodził w, ga- w kamizelce. Zawsze miał kapelusz, płaszcz, parasol albo już jak był starszy, laskę. I słuchajcie, jego syn właściwie w latach chyba, nie wiem, nie chcę skłamać, bo nie pamiętam tej historii, kiedy on, on uciekł z Polski do Stanów. I jak już się wszystko w Polsce pozmieniało, to ten mój wujek mógł pojechać do tego swojego syna do Stanów. I nie wiem, ile on tam czasu był, ale mówił, że bardzo tęsknił za Polską i któregoś razu, siedząc sobie w parku, e, gdzieś tam w Stanach, mój wujek mieszkał w San Francisco, e, tamten wujek, co uciekł do, e, do Ameryki, e, no i ten wujek, jego tata, siedział sobie gdzieś w parku e, i nagle usłyszał polskie kurwa. I mówi, że taka fala szczęścia zalała, a to był człowiek, który nigdy nie przeklinał, mówił przepiękną polszczyzną. I jak usłyszał to kurwa, to zalała jego fala takiej miłości, tęsknoty, że już czas wracać do Polski, że był zdumiony właśnie, e, że ten wyraz zrobi na nim takie wrażenie i pobudzi tą tęsknotę do własnego kraju. Czyli, kochani, tak, czasami brakuje mi tej naszej takiej siarczystej mowy. Chociaż słuchajcie, o, oczywiście jako anegdotka opowiadałam yy, swoim koleżankom, zresztą je nauczyłam, że mówię, kochane, jeśli będziecie w Polsce i powiecie kurwa, To już macie połowę sukcesu. To jest słowo, które oznacza, określa w Polsce wszystko. Jak znasz to słowo, to mówisz prawie w języku polskim. Ym, oczywiście to było, słuchajcie, z przymrużeniem oka. One zdają sobie sprawę, że to jest przekleństwo. Yy, ale tak właśnie w śmieszny sposób opowiedziałam im o wyrazie, który oznacza w Polsce każdą emocję. Pieczarki, już Wam pokazuję, o co mi chodziło z tymi pieczarkami. Widzicie, już odparowała tam woda, już zaczynają się przypiekać. I jak już ta pierwsza tam dolna warstwa się upiecze, to postrząsnę patelnią i ta górna warstwa się upiecze. Polecam ten sposób, żeby nie mieszać po prostu, nie myrdać w tych pieczarkach. Ach, jak pachnie! No i teraz damy masełka. Czas na herbatkę. Zrobię sobie herbatkę. Mam jeszcze parę rzeczy dzisiaj do zrobienia. W ogóle idę do pracy dzisiaj, a mam no jeszcze dużo takich prywatnych rzeczy do zrobienia. Dajcie znać w komentarzu, jakie wasze są tęsknoty. No ja właśnie dzisiaj wstałam i tak zapragnęłam e, polskiego obiadu, takiego jak mama moja robiła. No i takie przy okazji, jak już sobie tak z u, u, yy, nazwałam tą tęsknotę, że to jest w ogóle tęsknota, no to już poszło tak lawinowo i się zaczęłam zastanawiać, yy, za czym ja na dzień dzisiejszy yy, tęsknię. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jakie wy macie tęsknotki yy, yy, swoje, mieszkając za granicą, ale też nie tylko. Yy, nie muszą być to osoby, które mieszkają za granicą. W ogóle jakie macie tęsknoty, za czym tęsknicie i jak podchodzicie do tych tęsknot, jaka to jest emocja. Czy to jest coś dobrego dla Was, czy to jest coś złego? Koniecznie podzielcie się w komentarzach, słuchajcie, ale zostańcie do samego końca. Ja już się teraz z Wami pożegnam, ale zostańcie mm, do końca, bo jak upiekę, zrobię obiadek, to Wam też nagram i pokażę mój polski niedzielny obiad. Także co, kochani, dziękuję. Zapomniałam, nie wiem, czy wstawiłam wodę.
No, także co, kochani, dziękuję za dziś. Dziękuję, że byliście ze mną w ten niedzielny dzień. Dziękuję za wszystkie komentarze, wszystkie przemiłe słowa. Dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje. Witam tu nowe osoby. Bawcie się tu dobrze. Cieszę się bardzo, że tyle Was nowych osób tutaj się pojawiło i zwiększyło naszą cudowną, słuchajcie, społeczność. A jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to proszę Cię o to, żebyś zasubskrybował, włączył te wszystkie powiadomienia, przede wszystkim skomentował, dał znać, że tu jesteś. No, to co? Klasycznie. Dziękuję, pozdrawiam, całuję, kocham, bajo. Patrzcie, pieczarki w maśle. Już teraz można gdyrać, bo już się przypiekają, ale zobaczcie kolorek. I ten zapach, gdybyście czuli ten zapach.